Cześć, dzień dobry. Dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób pobrać wymaz z zamówionego przez Was zestawu pobraniowego do badania obecności wirusa SARS CoV dwa. Kiedy zamawiacie zestaw na stronie fundacji, przychodzi do Was coś takiego, taka oto torebeczka. Tej torebki nie wyrzucamy, ona zostaje u Was w domach, bo w tej torebce później zabierze od Was kurier ten wymaz. Dobra, odpakowujemy torebkę. Torebka jest zgrzana, w związku z tym trzeba rozerwać od góry. Otwieramy i w środku znajdziemy przede wszystkim instrukcję tego, jak wykonać wymaz oraz instrukcję, w jaki sposób później należy postępować z pobraną próbką. Poza instrukcją mamy wymazówkę, to jest wymazówka. Mamy pojemnik z takim płynem, który nazywa się bufor. Mamy kody kreskowe oraz woreczek z rękawiczkami jednorazowymi. Teraz tak, przed przystąpieniem do wykonania wymazu należy oczywiście umyć ręce w pierwszej kolejności, a następnie założyć rękawiczki. Więc ja teraz zakładam rękawiczki. Ok. W założonych rękawiczkach można wykonać wymaz. Wymaz możemy wykonać na dwa sposoby. Pierwszy i zalecany przez laboratorium to jest wymaz wykonany z nosa. Taki wymaz wykonujemy przez to, że wymazówkę, czyli patyczek, wkładamy sobie równolegle do podniebienia w nos. Zostawiamy go tam na trzydzieści sekund, oczywiście cały czas trzymając, i podczas wyciągania patyczka wykonujemy tego typu ruch okrężny, żeby on o ścianki nosa jeszcze zahaczył. Pokazuję.
Ok. Nie jest to zabieg przyjemny, więc tutaj nie będę kłamać, ale jest to najlepszy sposób na pobranie wymazu. W ten sposób próbka będzie najlepszej jakości. Taką wymazówkę z wykonanym wymazem nie wkładamy już z powrotem do opakowania, z którego ją wyjęliśmy, ale do załączonego pojemnika z buforem. Pojemnik odkręcamy, wkładamy wymazówkę tak, żeby ona była w płynie, czyli w tym buforze. I tu mamy taki czerwony punkt. O ściankę pojemnika w tym czerwonym punkcie łamiemy. To można wyrzucić i zakręcamy. Ważne, żeby pamiętać, żeby zakręcone to było dobrze, żeby nic się nie wylało. Tak przygotowany wymaz <clears throat> znakujemy kodem kreskowym, który jest dołączony do zestawu. I jeden kod przyklejamy na wymazów, na pojemnik z buforem. Ten pojemnik z buforem wrzucamy do tego opakowania i zaciskamy tutaj dokładnie, żeby nic nie wypadło, nie wyleciało. Ten sam kod kreskowy znajduje się również tutaj. Jest to kod kreskowy, po którym jest identyfikowany pacjent w laboratorium. W związku z tym jeden z tych kodów zostaje również w domu pacjenta, po to, żeby wiedział, jaki numer jest do niego przypisany. Ale wracając jeszcze na chwilę do wymazu, jeżeli ktoś z jakiegoś powodu bałby się wymazu z nosa, nie chciałby go wykonywać, drugim alternatywnym sposobem jest wykonanie wymazu z tylnej części, z tylnej ściany gardła. Jest to mniej zalecany przez laboratorium sposób, ale taka mm, możliwość również istnieje. Wtedy również odkręcamy wymazówkę. Wymazówkę tak samo jak w przypadku nosa wkładamy równolegle do podniebienia, głęboko i staramy się tą wymazówką pocierać o tylnią ścianę gardła. Ja teraz wykonuję wymaz. Pocieramy o tylnią stronę gardła przez około trzydzieści sekund. I tak wykonany wymaz, tak samo jak w przypadku wymazu z nosa, można umieścić w pojemniku z buforem, yy, który później zakręcamy i wkładamy do opakowania. Ok. Przygotowaną próbkę, czyli wykonany wymaz włożony do pojemnika z buforem i do torebki, wkładamy do lodówki i tam w lodówce czeka do momentu przyjazdu kuriera, który odbiera wymaz już we wskazanej przez Was lokalizacji po wcześniejszym kontakcie z infolinią. To mam nadzieję, że było dla Was wszystko pomocne, zrozumiałe i że uda Wam się poprawnie wykonać wymaz.